Życiowy. Jesteśmy w tym momencie na targach na Zdrowiu bez leków. Tu macie taki miesięcznik Zdrowie bez leków. I teraz jesteśmy tutaj na różnych e, stoiskach. Tutaj mamy w tle stoisko Georga Garbowskiego, który właśnie robi terapię kamertonami.
Zaraz będziemy rozmawiać.
E, to jest też taki asortyment, co znajdziecie u nas w gabinecie. U nas w Wieliczce, jakby coś. I teraz tutaj jest jeszcze nasze stoisko pierścienie tensorowe, pan magister inżynier Mariusz Rzadkosz.
Witam serdecznie. Jesteśmy tutaj cały dzień dzisiaj dla Was. No już końcówka dnia, ale jednak. E, mamy jeden nowy pierścień, pierwszy raz, który jest na takich targach, czyli Jam jest. Kolejny pierścień e, już jest gdzieś tam w polu informacji przygotowany dla Was. Będzie to niespodzianka w najbliższym czasie. E, Będziemy mieć ze względu na, również na koniunkcję e, niespodziankę tutaj z Instytutu z doktor Agnieszką Malczewską-Błaszczyk. Czekajcie na kolejne informacje w następnych czasie. Możemy pokazać właśnie pierścień Jam jest. Kto chce go poczuć, niech poczuje dwa oddechy. Informacja połączy się tylko z tym pierścieniem, niczym w tej przestrzeni, w której tutaj jesteśmy. Tak, nie, na co i tak dalej. Wszystko, co przyjdzie, jest właściwe. Dla najlepszego dobra Was.
Mhm.
Także polecamy, zapraszamy do kontaktu. No i zapraszamy na kolejne tutaj wydarzenia. Jutro kolejna niespodzianka, oglądajcie nas na żywo, jest niedziela. Między jedenastą a trzynastą będziemy mieć wykład, między innymi też o tym pierścieniu, więc i kolejnym, także będziemy Was tu zachwycać kolejnymi ciekawymi i ważnymi informacjami na Waszym drodze wzrostu, wzniesienia świadomości i energii.
Mhm. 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 Dziękuję. Słuchajcie, idę dalej. Akurat tutaj miałam zrobić wywiad tego tak. Pani zajęta z panią klientką, chyba że druga pani mi coś powie jeszcze. No na razie nie mamy jak. <laughs> Nie wiem, tutaj jeszcze tak, no trudno. Ale dobrze. Tutaj mamy, słuchajcie, Staszka, Harmonic Life. Ja się jeszcze tak przejdę, pokażę wam, może akurat Staszek będzie wolny. Zobaczcie sobie, tutaj jeszcze macie troszeczkę inne stoiska po drodze. <clears throat> Tutaj mamy jeszcze miesięcznik Zdrowie bez leków, no bo to w końcu to jest ta organizacja właśnie z tego miesięcznika. O, słowiańskie kadzidła i też macie takich troszeczkę wystawców yy, standardowo, yy, bo tak jak mówię, nie wiem, gdzie tu mam zgodę, gdzie nie mam, dlatego właśnie, no teraz ja tu idę z nagrywaniem, tutaj widzę kolejna pani mocno <laughs> zajęta. Właśnie, akurat zobaczymy. Tu macie w ogóle dużo niesamowitych, wspaniałych rzeczy. Ja już mam wyjątkowo nagranie na żywo, telewizja S O Positive. I tu macie, słuchajcie, kolejną niesamowitą panią prelegentkę. Widzę z towarzystwem, proszę bardzo.
Tak, tak.
I Mumio. Proszę coś więcej właśnie na ten temat.
Witam serdecznie słuchaczy. Chciałam troszeczkę opowiedzieć o mumio. Podchodzę do mumio jako do cudu natury, ponieważ mumio jest stworzone w stu procentach przez naturę.
Wytwarza się w takim skomplikowanym procesie geologicznym przez setki tysięcy lat w naturze i e, takie procesy nazywane są procesami humifikacji, dlatego mumio jest bardzo bogate w kwasy humusowe, które mają świetne właściwości terapeutyczne. Mumio z racji tego, że wytwarza się przez setki tysięcy lat w tej naturze, ma bardzo taką fajną właści- absorpcję przez organizm, ma takie fajne właściwości, wysoką cząsteczkowość biologiczną, czyli świetnie ten organizm nasz ją przyswaja, bo możemy witaminy spożywać, a niekoniecznie możemy do, do wewnątrz. Mumio ma świetne działania terapeutyczne, jak oczyszczanie organizmu, które jest tak ważne, bo chorujemy albo z niedoborów, albo z nadmiarów, więc usuwamy te nadmiary, czyli metale ciężkie, glifosat i inne szkodliwe substancje, a uzupełniamy kwasy fulwowe w mumio, transportuje to, co w mumio najlepsze. Aminokwasy, glicyna, lizyna, tauryna, mikro, makroelementy, ponad osiemdziesiąt pięć mikro, makroelementów, witaminy, magnez, sód, potas, cynk, także działa tak bardzo ogólnie na organizm. Serdecznie zapraszam do zapoznania się z moją książką Mumio Siła Natury, którą serdecznie po- polecam. Chciałam w tej mojej książce przedstawić, przedstawiam w tej książce ponad sto dwadzieścia prac naukowych na temat właściwości terapeutycznych samego mumio. Bardzo się cieszę tutaj, że miałam przyjemność koleżankę spotkać. Nic nie dzieje się bez przyczyny, więc bardzo się cieszę.
Dokładnie.
Na wszystko przychodzi w życiu czas. To przyszedł ten czas, prawda, że mogliśmy się spotkać.
Mhm.
Pozdrawiam wszystkich słuchaczy serdecznie. Oczywiście bywam na targach.
I jeszcze tak, tutaj pani Aleksandra.
Świecznik. Byłam dzisiaj prelegentem. Przez godzinę właśnie mówiłam o tym, jakie mumio ma cudowne właściwości terapeutyczne na ludzki organizm.
Tak. Mhm. I jeszcze tutaj pani Aleksandro, proszę pokazać tak jako ciekawostkę ten szampon, bo on jest, mówię, niesamowity.
Szamponik, tak, już podaję.
Słuchajcie, ja sobie go dzisiaj w ogóle zakupiłam, będę testować, proszę bardzo.
Ja myślę, ja myślę, że tak, bo mumio, jeżeli zakupujemy mumio w formie żywicznej masy, możemy z mumio zrobić wszystko.
Mhm.
Oprócz tego, że spożywamy wewnętrznie, bo ma świetne właściwości terapeutyczne, to y, mumio jest cudowne w kosmetyce.
Mhm.
Mamy panią Małgosię z Manufaktury Naturalis, którą też serdecznie pozdrawiam.
Mhm.
Ona nasze cudowności wszystkie z mumio tworzy, ręcznie oczywiście, bez grama chemii.
Mhm.
Przecudowny zapach, prawda?
Tak, tak, tak.
Także serdecznie polecam. Są to produkty czyściutkie.
Mhm.
Nasza skóra oczywiście jest też naszym filtrem, chłonie wszystko, więc ważne, co na tą skórę naszą nakładamy.
Mhm. Mhm. I pani Olu, a gdzie można panią znaleźć?
To znaczy tak, ja mieszkam w Niemczech, często prowadzę tam warsztaty zdrowia, organizuję takie warsztaty, zapraszam prelegentów, szerzę jakby Szerzę jakby tą wiedzę na temat zdrowia, naturalnych sposobów życia.
Mhm. Mhm.
Jestem naturoterapeutką, ale jeżeli chodzi o konsultacje, to tylko konsultuję odnośnie spożywania mumio.
Mhm. Mhm.
Jako, jeżeli ktoś zakupi, udzielam takich porad, jak przejść tak te oczyszczanie łagodnie, w łagodny sposób, w zależności od jednostki.
Mhm. Bo to też jest takie do spożycia, tak. Mhm. Mhm.
Nie, nie udzielam żadnej konsultacji. Mieszkam na co dzień w Niemczech, gdzie pracuję, tą firmę moją prowadzę.
Mhm.
Można mnie spotkać tam w Niemczech, ale bywam w Polsce. No, Polska to jest mój ukochany kraj, prawda? Tutaj mnie się urodziłam.
Jak to się mówi, i dobry polski, nie? Jak to niektórzy mówią.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Dobrze pani mówi po polsku, nie? <laughs>
Dokładnie, e, więc zapraszam na, tak jak dzisiaj tutaj, prawda, festiwal, Festiwal Zdrowia Bez Leków, tu spotykają się świadomi ludzie, prawda, możemy sobie porozmawiać.
Mhm.
No ja tutaj od godziny ósmej już rozmawiam, bo mówię cały czas, prawda?
No, myśmy przyjechali nieco później, chyba około dziesiątej, bo też nie mogliśmy się jakoś tak wyrobić.
Tak.
Jutro idziemy na Kielce, także tak jeszcze na Ezofest, tak, zdecydowanie.
Oj, fajnie, no to super, no wiedzę trzeba chłonąć, prawda?
I szerzyć.
Jak najbardziej i szerzyć.
Dobrze, ja tu jeszcze wrócę, że tak powiem.
Tak, dziękuję uprzejmie, pozdrawiam wszystkich.
Także dziękujemy bardzo za możliwość rozmowy.
Dziękuję uprzejmie.
Tutaj na razie zostawiam tak.
Dziękuję uprzejmie.
I ten, dobrze. Moi drodzy, i widzicie, ja zawsze wyszukuję coś ciekawego, akurat mumio. Kiedy ja się zetknęłam z mumio? trzydzieści lat temu na targach w Krakowie kupiłam wahadło Baja właśnie z mumio. I to jest to wahadło, które gdzieś tam jeszcze wykorzystuję, bo ono jest dobre na sesjach z wami przez internet. Teraz jeszcze, słuchajcie, przejdę kawałeczek dalej, bo tak, co mamy jeszcze ciekawego? Może akurat będziemy mieli już kogoś wolnego. Jak nie, no to się mówi trudno, bo to nagranie idzie nam na żywo. Także widzicie, no Stasiu zajęty, a nie, Georg jest wolny.
Nie, może być język na podniebieniu. Może być język na podniebieniu, ale nie musi być.
Tu panie dalej widzę zajęte też.
To jest
E, panie Jurku, panie Georg, bo tutaj mamy nagranie na żywo, telewizja Esopositiv.
Przy uziemieniu ściąga się to najmniej.
O, dzień dobry, witam.
Jeszcze Stimmgabel Akademii Worms. Parę słów, co dzisiaj?
No, dzisiaj bardzo burzliwy dzień. Terapia za terapią ogólnie leci. Yy, zrobiliśmy dużo terapii, już nawet jedna pani pytała, czy yy, to nie jest za dużo dla mnie, nie? No, jakoś yy, godzina, nie wiem która, ale cały dzień jesteśmy na nogach i dajemy radę, także spoko.
Mhm. No troszkę, ale dajesz radę. <laughs> Ale mamy, słuchajcie, kamertony, mamy pierścienie tensorowe, także się tutaj trzymamy i dajemy radę.
Pół do ósmej. No, także
Wtedy nie będzie
Ale jutro jesteśmy w Kielcach na żywo i też macie terapię z żywej kropli krwi, możliwość, bo akurat tutaj jest też y, mikroskop, no i, no i co?
jest, jest. No, mamy ma- maraton. No, ogólnie pokazujemy wszystko, co robimy.
Tu jest dół, tu jest dół. Później trzeci oddech,
Dokładnie. <laughs> Także cały czas też prowadzimy ciekawe badania.
Także my,
Idę jeszcze dalej, zobaczymy kto jeszcze. Dziękuję bardzo.
ściąga się to ciśnienie wtedy z głowy do góry, ja najczęściej
Jakby coś, tam jest playlista jeszcze z panem Georgiem u nas na kanale. Tutaj tak na pół, bo lecimy na żywo. Parę słów, jakby pani powiedziała, co macie na stoisku?
To są takie wkładki higieniczne, które mają, właściwie to są zioła we wkładce, nie wiem, czy pokazać.
Są tutaj zioła.
Można iść do sklepu zielarskiego i poprosić, no zamówili.
One są na infekcje intymne pęcherza moczowego.
My współpracujemy z tymi hurtowniami i wtedy oni mówią.
Działają trochę na zasadzie o-, okładów.
Przez internet jak bardziej też można.
Na zasadzie okładów, tak.
Sprzedawane tylko w postaci wkładek.
Sprzedawane dwójki i szóstki oraz mamy też e, odpo-, odpowiednik dla mężczyzn na,
E, tak, tak, my mamy zioła właśnie tutaj zdrowia intymnego.
Mhm.
na prostotne różne e, właśnie.
I co te wkładki nam tu dają?
E, no więc mają działanie przeciwbakteryjne, przeciwwirusowe, przeciwgrzybicze, przeciw, e, e, przeciwświądowe, na różnego rodzaju podrażnienia. Właściwie można stosować. E, tak.
Przy różnych okazjach tak naprawdę. Jedynie co nie polecamy kobietom w ciąży, jak również e, na przykład e, dopiero e, młode dziewczyny mogą używać wkładek po pierwszej miesiące i w czasie miesiączki również nie. Natomiast w każdych innych okolicznościach jak najbardziej.
Okej, tutaj jeszcze sobie, y, zobaczcie, taka uloteczka, ja tutaj wezmę. I mamy
Tak, to jest męski
Ja pokażę, jak
jeszcze, o
produkt.
może wygląda, bo to jest natura- z naturalnej bawełny wkładka zrobiona.
tu jeszcze tak damy, o. Czyli macie, drodzy Państwo, naturalną bawełnę i zioła.
Tak, i w środku są zioła, które pod wpływem temperatury ciała się właśnie uwalniają i to tak naprawdę w wszystkich problemach kobiecych można stosować i pęcherza.
Tak, hermetycznie zamknięte, więc można sobie spakować do torebki i mieć zawsze przy sobie.
Mhm. I gdzie Was można znaleźć, Panie?
W sklepach zielarskich, najczęściej można w sklepach ekologicznych, można wejść do nas na stronę w w w kropka snow lotus kropka p l i tam wejść w zakładki i wtedy się można dowiedzieć, w których sklepach jesteśmy dostępni. Oraz w internecie, wystarczy wpisać Snow Lotus.
Okej, dziękuję bardzo.
Mnóstwo możliwości. Dziękuję.
Idziemy dalej. Ja zawsze mówię, słuchajcie, że te stoiska to są koło nas. E, to tak od razu kręcimy. Ja to jeszcze wykorzystam e, sytuację tak na szybko, jak jesteśmy na żywo. E, ja tylko na sekundkę, bo my tutaj na żywo jesteśmy, Harmonic Life, e, i, ale proszę nie uciekać, pani tu zostaje.
A dzień dobry, dzień dobry.
Panie Stasiu, parę słów dzisiaj na temat jakieś nowe produkty, coś fajnego, coś do polecenia?
Astaksantyna nowa, bioorganiczna, ekologiczna, czyli czerwone algi H P, najsilniejszy antyoksydant, sześć tysięcy razy mocniejszy niż witamina C.
O, faktycznie. Mhm. Mhm.
Usuwa wszystkie wolne rodniki tlenowe, czyli zatrzymuje proces starzenia organizmu i usuwa też toksyny, neurotoksyny z naszego organizmu.
Mhm.
Polecam. Bardzo znana w Japonii już od setek lat. U nas dopiero już, do, już też dostępna właśnie w super.
Czyli można powiedzieć, że lepsze niż zeolit.
Tak, no pod kątem antyoksydacyjnym to tak.
Ciekawe.
To i, i rewitalizującym cały organizm, jak najbardziej.
Ciekawe, no. No to okej. Dobra, dzięki bardzo. No i widzicie, Harmonic Life, jak coś, to macie już tam też całą playlistę z panem Stanisławem.
Zapraszam.
Dobra, kończę, słuchajcie, dzisiaj to nagranie na żywo, a jutro będziemy kręcili z Kielc. Także trzymajcie się, serdeczności i świętujcie, dziewczyny, ten Dzień Kobiet, żeby tam było wszystko, jak to się mówi, w najlepszym trybie dla was.